Witajcie Syćka, są my dzisiok w siedzibie Związku Podhalan Oddział Ząb. Przyjechali my, co by pokazać wam wspaniały zespół, który działo przy tym oddziale, a i piękną, dużą młodzieżową muzykę. Witamy was pięknie jeszcze raz i chcemy was zaprosić, co by pokazać, co oddział zębiański w to robi.
Bo jak się patrzy na te dzieci, na te gęśle, na te instrumenta, na te grę i śpiewy, to jest co pokazać. A możemy to zrobić jako Związek Podhalan, bo realizujemy projekt finansowany przez Lasy Państwowe i przeto możemy się chwalić naszą kulturą ludową, naszymi śpiewami, tańcami, a naprawdę pięknie to sićko się prezentuje i tak trzymać.
Ześlimy się tu dziś, co by krapeckę opowiedzieć o naszym zespole Zbójnicek i Mały Zbójnicek, które działają przy oddziale Związku Podhalan w Zębie już bez mała, bez sześćdziesiąt roków. Bo za rok będzie to właśnie dokładnie sześćdziesiąt roków. Zespół regionalny Zbójnicek w Zębie został założony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przez nauczycielkę szkolną, panią Marysię Stoch-Wilgocką, a jej mąż Jan Stoch-Gronkowian pomogł jej właśnie w tej robocie. I ona to założyła zespół pierwsze w szkole, pierwsze zegnała małe dzieci, no a bez te roki te dzieci wyrostały, potem się zrobił duży zespół, no i nie ustała ta robota. Jesteśmy są dumni z tego zespołu, przede wszystkim bez to, że jesteśmy są jednym z nielicznych zespołów na Podholu, który tak naprawdę nie miał przerwy w swojej działalności. Było to zaledwie może dwa roki, jako pani Marysia umarła i zaraz potem Jędrek Lasok Łoborny z powrotem wziął się do roboty. Także my się nigdy jakoś i tak nie reaktywowali i no my działali bez przerwy.
Zespół na ten czas liczy dość dużo ludzi, bo w Małym Zbójnicku teraz już e, we wrześniu znowu przyszło troszeczkę nowych dzieci, zaś chyba ze dwadzieścia jak najwięcej. No to jest nas choćkie i ze sześćdziesięciu, ze siedemdziesięciu na próbie z tymi małymi. No i od samych bez mała początków był w tym zespole nasz prezes Sławek Stoch. Także może byś ty, Sławku, ty łopedział o tych pierwszych dawniejszych rokach, jako to wyglądało.
No i troszeczkę może powiem, co potem to powiem. Jako dziecko to właśnie brał udział w tych występach, kiedy pani Marysia to zaczyna, to były późniejsze roki, bo nie sześćdziesiąty trzeci, bo jest, ja się później troszkę urodził, ale te początek tych siedemdziesiątych roków, to potem my jeździli autobusami, tymi łogórkami jeszcze po, po występach po Polsce. No a potem, jako pani Marysia się jej zmarło, Boże jej dać wieczne odpoczywanie, Jędrek Łoborny, który też uczestniczył w tych, jako dziecko w tych występach z panią Marysią jeszcze, wrócił się z wojska i, i ten zespół reaktywował, Bóg mu zapłać za to, za to się wziął, za to jeszcze ze swoim bratem Bronkiem, co jeszcze gazduje teraz w Ameryce. No i tak my to potem popytał mnie, co by mu troszkę pomógł i, i tak my to zaceni wspólnie jeszcze moja siostra Boguśka to jest wspólnie ciągnąć i, i, i jako, jako dzieci Gosia potem przyszła i, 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 i inni tam też y, y, pomniejsi. No i jako to dzieci rosną, rosną, no i potem kiedyś urosną i, i, i przejmą tą robotę, Bóg zapłać Gosi. Ja się czasem, że to w zębie były piękne dziewki, są i jeszcze będą, co to szwarni chłopcyska potem garną ku takim dziewkom, były w zębie.
Troszeczkę my tych chłopców pozwały, bo się tu i Szymek Hyc ozenił, i Bartek Kudasik, no i Jędrek Polok.
No i Szymek jest, tak, tak, Bartek Kudaś.
Także my se tu naby fajnych muzykantów, ale swoich my mieli tys dość, bo tu Chrzestny Gronkowian tys przy tym zespole od zawsze uczył chłopców grać. Między innymi tu Jaśka Stocha, który tys był prezesem oddziału i przy Chrzestnemu Gronkowianowi wyrósł, przy nim się nauczył grać Łun, Bogdan Stopka i wielu, wielu innych tutok muzykantów naszych.
Dziadek umarł, a ja ostał, po dziadku fajkę dostał. Dziadek poszedł do pusty, a ja ostał fajkę.
Jako ten Zbójnicek pierwszy, to był tak jakby ten zespół był przy szkole, a potem jak Jędrek Oborny tak jakby podjął się tej roboty, to wtedy ten zespół tak jakby był tak scalony, można tak powiedzieć, razem ze Związkiem Podhalan. Wtedy to równo szło, także kto był praktycznie w tym związku, to był w zespole, bo Jędrek Oborny był prezesem, pierwsze ogniska, potem oddziału i też był kierownikiem. I to tak było, że potem ja też ja został prezesem, to i, i kierownikiem, i, no i to tak ciągniemy do dziś.
Zarówno zespół Zbójnicek, jak i Związek Podhalan w Zębie ma bardzo dobry kontakt z naszym partnerskim kołem imieniem księdza Ludwika Mizery numer pięćdziesiąt osiem w Ameryce Północnej, które tu już ma ponad trzydzieści roków. Chyba tego roku, jak dobrze bocem, będą mieć właśnie taki jubileusz, chyba teraz na jesieni. No i y, koło zawsze nas wspiera i jako zespół, i jako związek. No i nie byłoby tys tutok tej, tej izby, kiedy nie oni się tys do tego przyczynieli, także tys im wielki Bóg zapłać. Inaczej by wyglądał Związek Podhalan, kiedy nie było przy nim Zbójnicka, ale też Zbójnickowi nie byłoby lekko, kiedy my nie działali przy oddziale Związku Podhalan. Także fajnie się to uzupełnia bez roki, jedni drugim pomagają, wspierają się. My są ściśle związani ze życiem parafialnym i Syćka probostcowie zawsze syćka zespół do kościoła pozywali, zawsze tam był sztandar, zawsze tam była muzyka, czy to na pasterkę, czy na Boże Ciało, czy na odpust, czy na wszelkie inne święta, nasze uroczystości. I zespół brał udział od samego początku w takich najważniejszych wydarzeniach dla wsi. Jak przyjechał pierwszy autobus do Zębu, to Maja Zbójnicek Stoli na Krzyżówce i grali, śpiewali. Jak otwierali, oddawali do użytku nową drogę, wodociąg, no to byli. I tak po te posyczki roki. Zawsze my tu honorowo witali Kamila Stocha, naszego olimpijczyka, jakie przyjeżdżał. Co roku bierzemy udział w naszym, naszym wielkim festynie w Strażackich Szpasach. Dużo współpracujemy właśnie z naszymi strażokami i dużo roboty my już z nimi wspólnie zrobili. Zbójnicek ma na swoim koncie naprawdę wielkie osiągnięcia. Przede wszystkim w karnawale na Bukowinie Tatrzańskiej, na Sabałowych Bajaniak. Mamy złotą ciupagę, z której my są dumni, w dwa tysiące dziesiątym roku my ją zdobyli. Są my laureatami wielu właśnie ciupak, tutok są w, w tym Cebrzyku te ciupagi z Bukowiny wytańcone za Zbójnickiego. Ale też dużo było wyjazdów, nie ino tak tu po Polsce, ale i zagranicznych. Byli my w Chorwacji, w Macedonii, w Serbii, w Czarnogórze, w Norwegii, w Niemcach, w Anglii. W dwa tysiące dwunastym roku mieliśmy piękny wyjazd na Maderę, bo kiedy my zdobyli tą złotą ciupagę, to my się bardzo zaprzyjaźnili ze zespołem, który zdobył za nami srebrną. To był zespół z Madery. No i oni nas po teku sobie pozwali i do dziś utrzymujemy ze sobą kontakt i się przyjaźnimy. No a przed nami jest dużo, bo się bieremy dalej we świat, tym razem jest dalej jako na Maderę, ale nie będziemy zapeszać, niech się tu wydarzy. Tu myślę, że będziemy tam reprezentować całe Podhole i Związek Podhalan, ale i przede wszystkim naszą ojczyznę Polskę.